Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni. Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń. I rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, że w rączkach dziecka może kryć się broń.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny i skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny i skarb.
Nie bójcie się, oto zwiastuję wam, że Mesjasz Pan narodził się w mieście Dawida. Nie bójcie się, oto zwiastuję wam, że Mesjasz Pan narodził się w mieście Dawida.
Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, kłaniamy się dzisiaj Tobie i tak bardzo dziękujemy, żeś zamieszkał na tej ziemi. Przyjmij dzisiaj nasze dary, weź serduszka, weź ofiary.
Witaj, Dzieciąteczko, my skarbów nie mamy, lecz przyjmij pokłony, które Ci składamy.
Oto bochen chleba i słodkie kołacze, niechaj mały Jezus z głodu nam nie płacze.
Ja przyniosłem jabłuszka, słodkie i rumiane.
A ja niosę ciupagę i grzybowy wianek. A te grzyby do barszczu niosę po kolędzie. Na Wigilię, jak znalazł, barszcz z grzybami będzie. O Wigilię, kochani, to wy się nie trapcie. Będzie wszystko jak trzeba. Macie przecież babcię. Będzie barszczyk z uszkami, w uszkach będą grzyby. Będzie ryba, Wigilia nieważna bez ryby. Kluski z makiem też będą. Zrobię michę klusek, garść sianka się położy pod białym obrusem, a przy stole, jak trzeba, wolne miejsce będzie.
O, patrzcie, do stajenki idą trzej królowie. Idą w pięknych, drogich szatach, w koronach na głowie. Hej, pasterze, zróbmy miejsce dla zamorskich króli. Dziecię Boże wszystkich przyjmie, każdego przytuli.
W moim kraju, hen daleko, słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu dziecię. Położone w żłobie, gwiazda twoja mnie prosto do ciebie prowadziła. Złoto w darze ci przyniosłem, dziecineczko miła.
Przyjmij od Baltazara mirrę, żywicą pachnące zioła, żeby chorób nie było na świecie, żeby zdrowie nas nie opuszczało i anioł stróż przy nas trwało.
Kadzidło w ofierze przyjmij od Melchiora, na przebłaganie za tych, którym obca pokora, by miłość na zawsze przyszła, a pycha precz odeszła.